Cześć, witajcie moi drodzy, witam Was w kolejnym materiale z World of Tanks, witam Was w tę niedzielę. Jak tam u Was pogoda, bo tutaj pochmurno. Słuchajcie, kilka informacji. Pierwsza, dzisiaj najważniejsza. Wiem, że jest przedświąteczny okres, tam część oczywiście pewnie obowiązków jest spora, ale jeżeli macie czas, możecie troszkę odetchnąć, to dzisiaj od godziny osiemnastej mamy dla Was kolejny mecz, mecz pokazowy można to nazwać, tylko że tym razem no też troszkę w formie innej niż dotychczas. Na kanale T V P Sport na Twitchu, link będziecie mieli w opisie, tak jak zresztą dwukrotnie już takie mecze pokazowe dla Was organizowaliśmy. Odbędzie się od godziny osiemnastej dzisiaj mecz w World of Tanks i będą grały, ogólnie turniej będzie polegał na tym, że będą grały cztery drużyny. Dziś od osiemnastej jest stream i jutro w poniedziałek również stream od osiemnastej. Będą kapitanowie tych drużyn znani z Wam ze streamów na Twitchu, zresztą i nie tylko na Twitchu. Będzie drużyna Kolmi Piotra, drużyna Kamilitera, drużyna Papa Pawiana oraz drużyna Rysia. Każda ta z drużyn będzie rywalizowała właśnie w wocie. Format oczywiście ten, który w naszym mniemaniu bardzo dobrze się przyjął, jeśli chodzi o oglądanie, czyli pięć na pięć. Z tego, co mi wiadomo, nie będzie chyba żadnych tych czołgów w stylu Chieftainów, Ebol, E B R-ów, tylko bardziej tak troszkę oldschoolowo, gdzie jest jednak, gdzie naszym zdaniem te rozgrywki są ciekawe, więc jeżeli macie ochotę śledzić te rozgrywki, to zapraszam już dzisiaj od godziny osiemnastej. Ja będę to komentował wraz z Cyganem, chociaż to będzie też troszkę w innym formacie, bo z powodów już tutaj moich, z mojego życia zawodowego, no, na etapie planowania nie do końca pewne rzeczy mogłem potwierdzić, więc ja będę dzisiaj komentował wraz z Cyganem, ale to Cygan będzie tą główną osobą, Cygan będzie nad tym wszystkim czuwał i to Cygana będziecie widzieć, mnie będziecie słyszeć, widzieć mnie nie będziecie, <laughs> ja będę nadawał z żuka w terenie, tak, z wozu, ale, ale też postaram się oczywiście, żeby, żebyście mieli jak najlepszy odbiór tego, żeby było zabawnie. Emo- z emocjami liczę przede wszystkim na to też, że zawodnicy dadzą nam bardzo dobre mecze, więc mam nadzieję, że stawicie się licznie na tym streamie dzisiejszym i jutrzejszym. Oczywiście liczę na swoich stałych widzów z Twitcha, ale też mam nadzieję, że osoby, które gdzieś tam się jeszcze zastanawiają, a mają dzisiaj troszeczkę czasu, które ten materiał oglądają również, również tam przyjdą i będzie nas sporo, będzie również widownia tych wotowskich streamerów i że damy, damy po raz kolejny pokaz tego, że społeczność World of Tanks w Polsce jest chętna na oglądanie zmagań czołgowych, żeby W G mogło sobie zobaczyć, że no nie warto nas, Polaków, naszej społeczności lekceważyć. Więc bądźcie dzisiaj osiemnasta, kanał na Twitchu T V P Sport, link w opisie. A teraz przejdźmy do drugiej kwestii. Dzisiaj kolejny dzień kalendarza adwentowego. No już bardzo, bardzo blisko końca. Część z Was pytała się, czemu wczoraj nie było materiału. No bo co miałem nagrywać o tym, czy o ofercie premium na trzysta sześćdziesiąt dni. Kto ma ochotę, to sobie kupi. Kto wie, że będzie grał, to sobie kupi. A kto nie, no to nie. Ja miałem dużo golda, więc sobie przedłużyłem od tak, żeby było. Mam sześćset osiemdziesiąt trzy dni premium i tyle. Dzisiaj za to już temat jest o wiele ciekawszy, bo w kalendarzu adwentowym pojawia się ta oto maszyna, czyli Lansen C. I teraz, czy Lansen jest ciekawym czo-, czołgiem? W moim, y, odczuciu jak najbardziej. Czy Lansen jest łatwy w grze? W grze? Absolutnie. Lansen jest to czołg średni ósmego tieru z ciekawym działem, gdyż strzela średnio za trzysta dwadzieścia, a nie jak większość czołgów średnich na ósmym tierze za dwieście czterdzieści. Z penetracją, no nie oszukujmy się, która mogłaby być lepsza. Mamy tu dwieście osiem na pocisku zwykłym, dwieście czterdzieści dwa na goldzie. Celnością, no nie snajperską i takim sobie czasem celowania połączoną ze stabilizacją również taką sobie, no ale to wynika z tego, że strzelamy jednak za trzysta dwadzieścia, a nie za dwieście czterdzieści. Ale mamy za to bardzo dobrą depresję armaty, dziesięć stopni i świetny D P M. Lansen, jeżeli kogoś dorwie, zwłaszcza na otwartym polu, to jest w stanie go bardzo szybko wydoić i należy, o ile oczywiście będziemy trafiać i przebijać, i należy się z tym liczyć. Mówiąc, że no nie jest to pojazd łatwy w grze, warto zwrócić uwagę na to, że jednak jesteśmy czołgiem papierowym, który praktycznie wszystko wpuszcza, albo większość wpuszcza. Czasami zdarzają się dingi, zwłaszcza wieżą, wynikające z tego, jak ten pancerz jest skonstruowany, czyli z kątów, jakie posiada, no ale na pewno nie jest to czołg, którym można spokojnie na tej wieży polegać. Jest to raczej pojazd, który musi czekać na swój moment, gdzieś tam postarać się wychylić w sytuacji, kiedy nikt na nas się nie patrzy, wtedy oddawać jak najwięcej strzałów, korzystając ze swojego D P M u, no i kiedy wzbudzimy już zbyt duże zainteresowanie wroga, po prostu schować się gdzieś za pagórek i zmienić stronę. Tak, tak bym to określił. Niemniej wydaje mi się, że jeżeli ktoś zastanawia się nad zakupem czołgu średniego szwedzkiego, ósemki do zarabiania i szkolenia załogi, to Lansen jest po prostu ciekawszą opcją niż Primo Victoria, bo oferuje coś innego, oferuje inny styl gry, a Primo Victoria jest tylko i wyłącznie kolejnym klonem Centuriona pierwszego. No chyba że jesteście wielkim miłośnikiem Centuriona, no to wtedy wybierzecie Primo Victorię. Ale ogólnie Wydaje mi się, że Lansen jest zdecydowanie bardziej warty polecenia. Tylko, tak jak wspominałem, miejcie pod uwagę, że jest to czołg jednak wymagający i zdecydowanie lepiej sprawdzi się w rękach gracza doświadczonego, znającego miejscówki, znającego ukształtowanie terenu. Dla graczy, którzy dopiero gdzieś tam w wocie stawiają swoje wczesne kroki, no, pojazd ten może być jednak trudniejszy w grze, nie odbija za dużo, więc nie wybacza błędów. Oczywiście decyzję o zakupie pozostawiam jak zawsze Wam. Zobaczymy, co jeszcze będzie w tych ostatnich dniach kalendarza adwentowego. Jeżeli będą to jakieś pojazdy, to oczywiście dla Was to, mm, dla Was to skomentuję, nagram. I a propos komentowania, jeszcze raz zapraszam na godzinę osiemnastą, kanał T V P Sport na Twitchu. Nie będziecie mogli mnie widzieć, to może nawet lepiej, może coś zjecie, wtedy nie będzie Wam się cofać, ale będziecie mnie słyszeć. Do usłyszenia wieczorem. Hej!